Mniej więcej, który guzik o to odpowiada, bo ja, wiesz, pozapominałem wszystko.
Jeżeli ma domyślne ustawienia, no to A, no to A będziesz miał jako podanie, Q, B jako strzał.
Mhm.
Znaczy tam gdzie ustawiłeś B jak y, n, strzał. No i ten. X-em dośrodkowanie. No i Y tam tu prostopadłe, tylko nie pamiętam, gdzie masz ustawiony sprint.
Aha.
Jeżeli masz domyślnie, no to powinieneś mieć pod R T. I chyba pod E, i pod L B chyba jest zmiana zawodnika i to tyle.
Aha, dobra, czyli pod prawym spustem. Okej.
No i gałką sterujesz.
Poruszać, no. Jedna od poruszania się, druga tak już, a druga od y, pewnie kiwania się.
Już? No ale to jak żeby skiwać, to musisz L T jeszcze przytrzymać.
No widzisz. To trzeba umieć.
Dobra, to ja ci dam fory.
Dobra.
Ja dam ci fory i wezmę coś łatwe... Ten.
Aj, czekaj. O, dobra.
Y-iem.
Y. Dobra.
Tylko o, żeś kurde sobie ułatwił zadanie chłopie.
Nie ma na to. Co się, co się wziął w ogóle?
No możesz sobie skład zmienić. Możesz sobie skład zmienić, jak chcesz.
Ale po co mi to? O, już skoki dwa tysiące pięć. Maciek Woźniak zdążył przyjść i już się orezwać. Nie, to tylko ten mecz robimy ten i ja idę spać, bo dzisiaj jestem tak trochę rozłożony.
Ja też idę spać.
Dokładnie, i Patryk też będzie szedł spać. Więc to będzie krótki stream.
Tylko ja muszę trochę w składzie. Tylko muszę trochę w składzie pomieszać, więc nie chwilę poczekać.
Dobra.
O kurde, ale powiem ci, że ja mam szybkich zawodników tutaj.
Mm. Czyli jeszcze raz. Podanie, strzał, yy, ten X był od dośrodkowania. No, dośrodkowanie i podanie i strzał prostopadły?
Dośrodkowania.
Dobra.
Y.
No, no.
Dobra, ja jestem gotowy. Tylko że tutaj trikować to nie będziesz miał kim.
Tak, sprint jest pod prawą, prawym spustem, także to jest załapie.
O kurde. Ale...
Olimpico Arena. O, mamy.
Ale żeśmy... Ale, ale żeśmy sobie warunki wybrali.
Tak jest.
A, da, da, Dariuszek nasz kochany i Włodzimierzek.
To u ciebie, u mnie jest angielski, pewnie nie zmienię sobie języka.
A bo ty język angielski sobie dałeś.
Chyba ja, chyba żebym za szybko przełączył pewnie. Maciek Woźniak to już lawki szampana wysyła, ale to będzie dopiero następnej nocy.
Tak jest. O kurde, sześćset F P S w FIFA jedenaście.
Wow.
<laughs> Dobra, gotowy?
O, sędzia Surski, będzie ciekawie.
Gotowi?
Gotowi. Gotowi do biegu, start.
They're keeping possession with their passing here.
O panie!
The referee straight away has
<laughs>
Już?
No!
blown for it. He's gone in there. It could be history in this game.
<laughs> Szybko poszło.
Well, yes, referee's quite right. He's got no option, you know.
Ale... A no dobra, bo pewnie złapało, że już po czasie było. Dobra. Ja pierdzielę.
Play building up nicely now. He takes the shot.
Już miałem kurde w osłabieniu.
Went straight at him.
<laughs> Widzisz? To jak miałem łatwiej zadania, ty, nie ty mi.
Tak.
Ja nie potrzebuję ułatwienia zadania.
Keeps it going well. He goes for goal. Good reach from the keeper. Oh, he must score.
Aj.
And it is an offside. The assistant right in line, to be fair to him. And yeah, best man for the
A i tak był spalony.
Dobra.
job.
I tak bym już.
Just don't think this referee's going to let too much go, certainly not in the early
No.
Mm.
minutes.
No faul!
Given the free kick.
<laughs> Panie sędzio, to było czysto.
Jakby było czysto, to nie było faul.
Good team play here.
Ba.
This might be a chance. Well, give him credit for it, but he's a bit tense when he came to the contact with the ball.
O kurde.
Just
Nic nie mów na temat tego szału.
Ani a propos tego podania.
For the high route over the keeper, not quite.
<laughs>
Well, that was a difficult way to go. The referee has awarded this free kick.
A teraz dla odmiany ja faulowałem.
Teraz chyba spala. No, dobra.
Nie, faulowałem.
Uno sekundo.
No ja mogę poczekać, tylko pytanie, czy gra poczekaj, czy...
O, dobra już. Eee, dobra. Znowu nie to.
And the interception is made.
Muszę, trzeba X-em chyba jednak wybijać.
What a chance! Well defended. Got his body there. Well, they were attacking with real menace until the defender
Fajnie, nie było nikogo
O kurde.
anticipated beautifully.
mojego tam.
Pamiętaj, że ty o jednego mniej grasz.
Oj tam, ale to w innym miejscu powinna być dziura, a nie tu.
Well, he'd lost it, but he went and got it again.
Fajnie.
In with a chance. That is a fantastic
Szybko poszło.
Eee.
And there he is, flying high again in the celebration goal.
Tak szybko, jak masz już piętnastą minutę.
Well, the aeroplane it's known as.
I tak szybko.
The hard thing will be keeping his feet on the ground. Well, that is one of the calmest of finishes. That's a super, super finish. Just seemed to roll it into the corner. So after the goal, we've opened the scoring here, one nil. It's a quick break. Tries his luck. Goalkeeper might be needed again. Chance to cross it.
O kurde.
He's uh, holding out.
Powiedziałem, że to dośrodkowania były dobre w tej grze.
Well, the attacker didn't quite have the muscle power to deal with that challenge from the man at the back. Well, they had possession and they haven't got it anymore.
O panie!
He's awarded the free kick.
<laughs> Sorry.
Dobra.
O kurde, tysiąc F P S mam.
And the defenders in really quickly, read the situation, sized it up and dealt with it. And he's coming through! Shots on here.
It's coming through.
He stopped the first shot.
Crosses in. And the defender's on top.
Kurde.
Coś mi chyba nie działa, bo widzę, że mi nie przechwytuje w ogóle obrazu, ale to już teraz nie, nie mam rady naprawić.
Good crisp pass. Well, something could be on here. The keeper's the hero again. That will be a corner.
No fajnie, że mój nawet do główki nie skoczył.
I read that beautifully and snuffed out the danger. Got to the ball quickly and got a foot in. Maybe a chance is on, and the goalkeeper has got to it. Otherwise, he'd have scored again, you know.
Nie o to mi chodziło, ale dobra.
Prawda?
Well, all you can do is ask him to hit the target. He did that.
Chciałem zamarkować.
The keeper denied him.
Hmm.
Matusiak. The ball, for the moment, has gone. They've lost possession. Possibilities here. And it leads to this shot. Oh, he's hit the post.
No nie!
Oh, it's in there.
Ale gora.
Kurde, dopiero drugi.
<laughs> Ale nie no.
Oh, dear, the goalkeeper's hanging his head. He's given them this goal.
Well, it's a terrible mistake. What can you say?
Well, that has made it two nil.
Ale w sumie to zabawnie tak wygląda, jak patrzę na live'a, bo, bo jak są te napisy nad nami, to to widać, ale ogółem to jest praktycznie na czarno.
Well, he worked hard to get the ball.
O, to fajnie.
He worked even harder to keep it against the defender then.
Także dziwne to trochę.
Będzie trzeba napra- jutro naprawić.
Tak.
Matusiak. Ah, he's taken it away there with a very good tackle.
Nie wiem, co ty chciałeś wymyśleć, ale średnio ci to wyszło.
No. Prawda?
Well, this should be it. Well, good try.
O kurde.
Randy with the chip.
No, you could see what he was trying to do, Martin, but just couldn't do it.
Into his feet. And that runs through easily to the goalkeeper. That's good play into space.
Seen the chance. Oh, tried to keep it down, but it was just too high. Only just.
Prawie.
Yeah, one-on-one situations aren't easy.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
He opted to slide it past the goalkeeper when he slid it past the
Ale ja strzelałem, a nie opanowywałem piłkę.
And stepped in to stop the pass. And the decision for the added time is three minutes.
Three minutes.
O kurde.
He went in well, but he didn't get the ball cleanly. Matusiak, strong tackle to break up the play.
O, teraz miałem... Prawie, prawie, ale nie opanował piłki.
Half time.
<laughs>
Well, the problem for one of these teams now is that they're a man down with that sending off in the first half.
Dobra, up time.
No nie jest źle, no dwa zero tylko przegrywasz.
It was late, it was rash,
Tak.
Wolałem, że grasz dziesięć.
bad tackle. So I don't think the player can have any complaints about being sent off.
To nie jest tak, że ci fory daje.
The only thing he's done is he's given his manager a problem at half-time.
Mhm, żeby mnie bardziej nie dobić.
No, bo tyle ile sytuacji miałem.
No, teraz menu mam normalnie.
Well, the drainage is very good these days, but it's going to be tested to the
Co?
Menu mam normalnie.
full here. It's an awful day.
Jeszcze się muszę przyzwyczaić, że to przyłączanie zawodników jest pod bumperem, a nie pod X-em, jak w N H L-u.
Marvellous piece of work in the tackle.
No.
Na razie to ja się przez twoich nie mogę przebić.
O kurwa.
That was going to be offside.
<laughs> Co ty zrobił, zrobił teraz?
What an easy game this is turning out to be.
No, nie wiem.
They've got another goal here. The goal is one thing.
Nic.
It's a very good goal, and they've extended their lead, but is it sportsmanlike to
Nic nie mogłem zrobić.
Nie, akurat ty tak zrobiłeś...
like this?
No, he shouldn't be doing it.
Zo, zo.
I think he should be on the line.
Nie, tego nie widać, ale tak zrobiłeś, jakbyś chciał, żeby piłka ci przeszła pod nogami.
And I think that might be the goal which really ends it as a contest.
Ty.
Hm.
Well, I don't like to say it when I'm watching football, but there is no way back for them.
They're a terrific team, and they're getting the goals to
Ciabalala, pa, ciabalala teraz.
O.
emphasise their superiority.
Oj.
Now, here's a chance. And the player's put it into his own
O panie.
O kurwa.
net under pressure.
Aha! Bo to samo pójdzie.
E, samobój?
Awful moment for the defender.
Ja już to zobaczę.
An own goal here.
What was he thinking about?
Pewnie rykoszet tam gdzieś poszedł.
A! Jak on tu główką chyba, ty.
<laughs>
No.
Well, no one could have anticipated that. The own goal,
Boże.
To wydawało mi się to za piękne, żeby tam z daleka tak się...
nothing.
No, co tu dużo mówić, jest gorzej niż było.
Well, something could be on here. What a day he's having. Two goals already, and the chance there to make it three.
No.
Well, I think if he keeps going, the hat-trick is certainly There for him.
It's a clear chance. And in goes the cross. Oh, this is it. Well, they've walked through the defence and they're scoring almost at will.
I nie do obrony.
It's a hat-trick for him, thoroughly deserved.
Aż mi się przypomina, jak z Epidin grałem,
Oh, clinical finishing.
Ty, a ty...
Absolutely clinical.
to on chyba tam szesnaście do zera.
It's the referee sees that as a foul, and it is a free kick.
Brakuje mu serii z N H L. Ba.
Komu?
Podejrzewam. A, jest czarny ekran. No wiem, że jest czarny ekran, ale to nie jestem w stanie zmienić na tym etapie. Właśnie to jest, ale mnie to dziwi. To nie jest tak, że jest ekran czarny cały, bo interfejs jest, tylko tak jakby nie było w ogóle obrazu.
Well, the goalkeeper read it easily. Well, the crowd and the team really together here. You can understand why they're playing so well.
No, właśnie z boiska, tak pisze tu polski gracz, więc ja to się tak dziwię.
Well, they're really pumped up the crowd, aren't they? They're really enjoying this.
Od czego to może zależeć.
O kurde. Nie, może źle się ustawiło coś.
Tak jakby, nie wiem.
And they've got the ball
Gdyby tylko nie...
Ja za... Ja...
No.
through that interception.
Jak jutro będziemy grać więcej, ja to zestreamuję, to zobaczymy, czy u mnie będzie tak samo.
Got the shot. He might have been expecting to add to his tally then.
Hmm. Bo mnie najbardziej dziwi, że gdyby nie działał obraz jako taki, to by nie było nic widać, a tutaj interfejs widać, a, a boiska nie widać, także to jest
Well, he should be confident having got one already, Martin, yeah?
Ale
Ball's run away, they've
dziwne.
chociaż widzą...
lost it.
Niestety widzą, jaki jest wynik, więc...
No właśnie, i to jest najgorsze.
<laughs>
Battle for the ball.
Szczerze, może i dobrze, że nie widzą.
Is the stronger of the two.
Ba.
Well, trying hard to get the ball after he'd done well to make the tackle.
Dobrze, że... No ale widzą wynik, to wiedzą, jak to może wyglądać.
Good ball. Is this the moment? Ah, he takes the shot. Wonderful finish.
A.
Ja w ogóle za twoim nie, nie jestem w stanie nadążyć.
I znowu chciałem zamarkować. No, żebyś, mówiłem, żebyś sobie coś lepszego wybrał, to sobie Krakowie wybrał, ty.
Very good finish and he's taken it very well.
I think I like about this player, Martin, he makes finishing look so, so easy.
A na nie jakiś zespół w ogóle wybrał.
The this team really
Ja wziąłem coś z... Z Afryki wziąłem.
To.
indicated by the scoreline.
Albo pewnie wziąć jakiegoś mistrza Egiptu albo coś w ten deser.
Nie no, to jest z, a, z R P A.
Do N H L było już dzisiaj i pewnie jutro ten.
There's some space to play in now.
Wieczorem, jak Patryk z pracy wróci. To pewnie wtedy.
And this is going to be a throw.
Raczej...
No, akurat na Sylwestra.
Tak, ewentualnie menadżera wcześniej, o
Well, it's a hopeful shot. Well, the losing
O
wcześniejszej porze.
team know that the opposition
kurde.
Bo nie było dzisiaj, a miał być, więc pewnie jutro zrobię.
there almost taking pity on them.
Tam podróbka Ronaldinho biegała.
Ba.
Now they're on the ball again, having intercepted. Came in with the challenge and the ball broke free. The ball's just run away from him.
Ale ścigają.
Get it back that easily.
O, chyba jednak nie.
Well, reached that one.
O, a teraz nagle zamarkował strzał, ty.
Saved by the keeper. It's gone behind for another corner.
Ba. Na razie to ja się bawię lama i mi się jeszcze guziki mylą.
O kurde.
Well, that's a good pass. And the space is available. Takes the shot off. He's made the save. It's still in play here. Uh, time challenge.
To dobra ta dobitka była, jak kurde nad...
They've linked well, these two. Probably was a foul, but he's still going and he's still got the ball. Wasting any time, purposeful passing here. I'm not sure they'll need it, but it was almost another goal.
Mm.
Za bardzo to przekombinowałem.
Tak.
And that's a waste of some good possession.
He's got past his defender too easily.
Jeszcze zaraz jedną rzecz spróbuję, ale...
Ah, he's won it back.
Oj, nie te... Ła! O, panie!
And here we've got a free kick given by the referee.
No, masz rzut wolny.
Czy to wykorzysta? O. <laughs>
Było blisko. <laughs>
A, aż nic nie mówiłeś i tak wszystko umarło. I chyba gra mi też umarła aż.
Może i dobrze.
Gra nie wytrzymało.
No to powiedzmy, że skończyło się osiem zero i... Dobra, mi też umarła, widzę, więc L F cztery.
No, tak. Wróć do, poczek do, do, do poczekalni.
Dobra, no to zagraliśmy. Bo zauważyliśmy, że Truskawie forma się nie zmieniła.
Dokładnie. Jak źle, jak było, tak dalej. Jest! Ale jeszcze zanim całkiem skończę, to muszę jeszcze zobaczyć na coś. Dobra, czyli tak, tą, tego FIFA to trzeba wyłączyć. Rum. Wyłącz. A gdybym tak odwrócił ekrany i ustawił ten mały ekran jako główny, czy to by pomogło? Tylko to muszę wejść wtedy w panel sterowania.
<laughs> Daleko przed turniejem. A to rzeczywiście to tak wyglądało.
Mm.
Że było wszystko.
Ten... Yy, ten, w ogóle teraz zauważyłem, że to, że to fajnie wyglądało, że wszystko było, tylko obrazu nie było.
Samego...
<laughs> Znaczy, znaczy boiska nie było.
Dokładnie. Dlatego to tak dziwnie wyglądało.
Jak ty coś Truskawa zrobił.
No właśnie, ja też jestem ciekaw. Mówię, chcę jeszcze sprawdzić koncepcję jeszcze z odwróceniem monitora, ale to dopiero jak mi się odmuli przede wszystkim system, bo na razie to mi się ścięło.
A, czyli dalej jest ten. A, w ogóle dalej live jest, kur.
No jest, jest. Mówię, chcę jeszcze spróbować.
Dobra, a ja uciekam. To do, do jutra.
No, to do jutra.
User disconnected from your channel.
Hmm. To...
Dobra. Teraz odwracamy w takim razie i teraz tu włączam FIFA. No skoki, no to mówię, że skoki to jeszcze nie wiem kiedy. Chcę jeszcze tą FIFA sobie zobaczyć. Czym już odpali z tego, z tej perspektywy. A nie będę nic specjalnego robił, tylko po prostu wejdę i zobaczę.
E A Sports. It's in the game.
Dobra.
Football, that's what we've got for you today. I'm Martin Tyler, with me, Andy Gray. Andy, your thoughts?
Should be a fantastic occasion. The players who win the match will remember. I'm not so sure if you lose it, if you're gonna remember too much fondly, but a marvellous occasion nonetheless.
Dobra, widzę, że to chyba dalej jest to samo.
That's an important interception.
Ale wychodzi na to, to jest raczej inny problem. Dobra. Spróbuję jeszcze w jeden sposób. O, a jeszcze zobaczymy to. Bo nie wiem, czy to może nie musiałem zrobić. Ale chyba dalej nie działa.
Pavel Brożek.
Widzę, że zamiast le lepiej, to jest jeszcze gorzej. Aha, dobra, bo dopiero teraz złapało mi to. O, to chyba udało się, dobra, czyli po prostu tą przezroczystość po prostu niepotrzebnie włączałem. No to dobra, no to w takim razie działa, no to to jest najważniejsze, no to dobra. Także tym akcentem zakończę tego streama, no i do następnego razu.